Trudno sobie wyobrazić, jaka to była radość, aprobata, chęć pomocy, chęć uczestniczenia w tym tworzeniu. W ogóle wielkie zaufanie, wielkie, wielka chęć podzielenia się tym, co jest niezwykłe. Ludzie poczuli, elblążanie, że mają kolejnego sojusznika w swoich trudnych sprawach.
Kilka pytań.
Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty. To ważny rok dla telewizji elbląskiej, dla telewizji Truso T V, ponieważ to był czas, kiedy powstała telewizja lokalna w Elblągu. Świętujemy trzydziestolecie istnienia. O tym, jak wyglądały początki, jak rodziła się telewizja w Elblągu, opowie Państwu w podcaście Kilka Pytań założyciel stacji Juliusz Marek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak wyglądały początki, jak zrodził się pomysł na stworzenie lokalnej telewizji w Elblągu?
Oto musimy się cofnąć jeszcze dwa lata wcześniej. Rok dziewięćdziesiąty drugi. W Elblągu odbywają się ogólnopolskie obchody Dni Morza, wspaniałe święto, bardzo dużo ludzi zaangażowanych. No i właśnie, i przychodzi ten moment kulminacyjny, a telewizja polska milczy. Elbląg nie istnieje, te Dni Morza w ogóle niezauważone nigdzie. I już kiedy opadły emocje z nas, organizatorów, ja pracowałem wówczas w Urzędzie Miejskim w Elblągu i siedzieliśmy na bulwarze, pamiętam Tadeusz Chmielewski, wiceprezydent Elbląga, obejmował tę funkcję. Darek Waldziński, który rezygnował, właśnie odchodził z tej funkcji, żeby poświęcić się profesurze, pracy pedagogicznej i, i kształceniu młodzieży. I ja. I we trzech siedzieliśmy na, przy stoliku na bulwarze i wówczas padły takie słowa, to zróbmy swoją telewizję, nie swoją prezydencką, nie swoją samorządową, tylko swoją elbląską. No i te słowa tak mi zapadły w pamięci, że, że zacząłem szukać możliwości, kupować odpowiednią prasę, czytać, wydzwaniać po innych miastach. I rzeczywiście prezydent miasta Józef Gburzyński ogłosił wówczas konkurs na założenie, na, na zbudowanie ogólnomiejskiej sieci telewizji kablowej. Taki konkurs się odbył i w konkursie były dwie rzeczy zapisane, dwa takie warunki ważne. Po pierwsze, że firma, która wygra ten konkurs, przeniesie swój biznes do Elbląga. I tak się stało.
Szkoda, że niestety już nie trwale, bo, bo nie dbano o to później. A drugi, że uruchomi program lokalny, telewizję lokalną. Nie było jeszcze wówczas ustawy o radiofonii i telewizji, ona dopiero się kształtowała. W dziewięćdziesiątym drugim roku, w listopadzie, w grudniu ta ustawa została uchwalona, ale nie było koncesji. Pierwsze koncesje to dopiero dziewięćdziesiąty piąty rok.
Vectra-El. To pierwsza nazwa.
Tak, tak się... Tak, i ponieważ firma Vectra, która wygrała konkurs, przeniosła do Elbląga swój biznes i nazwała go Vectra-El.
I tak też nazywała się telewizja. To była pierwsza nazwa telewizji.
Pierwsza nazwa telewizji, ponieważ cały koszt to są jednak duże pieniądze. Miasto do tego nic nie dokładało i właściwie abonenci, czy, czy nie było innych pieniędzy poza tymi, które właśnie firma wkładała na początku. Do roku dwutysięcznego była to telewizja należąca do op- operatora.
A potem się to zmieniło.
Zaproponowałem, napisałem projekt, żeby te telewizje, tym telewizjom dać autonomię. I tak powstały lokalne telewizje. Najpierw było ich dwanaście, między innymi w Elblągu. Dzisiaj jest ich łącznie sześćdziesiąt w całej Polsce, które są w grupie Vectra Media, a razem mamy, tworzymy Stowarzyszenie Polskie Telewizje Lokalne i Regionalne z siedzibą w Elblągu. Ciągle ten Elbląg się tam przewija jako lider i pomysłodawca różnych działań.
Kto z panem tworzył telewizję? Bo mózgiem operacji był oczywiście pan.
No tak troszeczkę było inaczej, ponieważ yy, ja naprawdę nie wiedziałem, że ja będę w tej telewizji pracował. To nie był mój zamysł tworzenie telewizji, ja będę w tej telewizji sobie, o, przyjdę tu. Wcześniej wiele też jako <clears throat> pracując w Urzędzie Miejskim, ale odpowiadając za szereg rzeczy, byłem rzecznikiem prasowym zarządu miasta, ale tak naprawdę odpowiadałem za kontakty zagraniczne. No, dzisiaj pewnie w urzędzie kilkanaście osób robi to, co <laughs> wtedy, ale to, to, to były czasy pionierskie, pierwsza kadencja. Więc współzakładałem gazety lokalne, które były Elbląski Magazyn Ilustrowany Emil, Radio L, pomagałem Witkowi Wernerowi w organizacji i w różnych takich działaniach, żeby radio mogło ruszyć. I to samo było z telewizją. I telewizja zaczęła nadawać trzynastego marca dziewięćdziesiątego czwartego roku, a ja jeszcze pracowałem w urzędzie. Także w ogóle nie miałem nic wspólnego z początkami. Te początki były bardzo trudne. Właściwie to przyjeżdżała ekipa z Olsztyna, nie było tu kamery, nie było zespołu redakcyjnego, on się tworzył. Te osoby, które robiły pierwszy program, później już zniknęły po, po tych właśnie dwóch, czterech, sześciu tygodniach. To nie było trwałe. I kiedy wybory zmieniły układ władz, do władzy doszła lewica, Ja zrezygnowałem z pracy w urzędzie i właśnie zaproponowano mi, żebym jednak stworzył jakiś pomysł. Była już Ania Klejna, wtedy Anna Cieciora.
Tak i serdecznie Anię pozdrawiamy.
Bardzo, jeśli słucha, ogląda, to, to wspaniałe czasy, a z Anią tylko ciepłe, ciepłe wspomnienia zwariowanych czasów, bo wszystkiego się uczyliśmy od zera zupełnie. Był Darek Jary, który był operatorem i właściwie złotą rączką od wszystkiego. Był Czesiu Dębiński, operator, który trzymał tak kamerę stabilnie, jak by było na statywie. Tylko lekko ją przechylał. Horyzont był <laughs> lekko położony, ale też niezwykły człowiek. Wszystkiego uczyliśmy się od zera. Zupełnie mieliśmy pokoik o połowę mniejszy od tego studia, w którym siedzimy i tam było wszystko. Więc nagrania robiliśmy gdziekolwiek się dało, czasami na moście, czasami gdzieś w parku, czasami gdzieś w galerii, czasami w Empiku, który przy pierwszego maja wtedy był, czy w hotelach. Te pierwsze programy powstawały raz w tygodniu, a po roku takiej działalności rzuciliśmy się na to, żeby program lokalny powstawał codziennie. I to już była ciężka harówa, ale no, pamiętajmy, to jest połowa lat dziewięćdziesiątych. Nie ma jeszcze T V N-u. Polsat nadaje gdzieś z Holandii, z kaset i to nie jest ten Polsat, który dzisiaj znamy. Była jeszcze Polonia jeden Nicolo Groucho, no i Telewizja Polska i koniec. Więcej stacji polskojęzycznych czy, czy polskich nie było. I telewizja lokalna odgrywała bardzo ważne znaczenie. Posiłkowaliśmy się wówczas programem, który był dowożony taksówkami z Łodzi na kasetach V H S i w tym programie były fil-, filmy fabularne, bajki dla dzieci, filmy dokumentalne, różnego rodzaju programy.
Jakie były największe wyzwania przy tworzeniu telewizji?
Wyzwania techniczne. Mieliśmy jedną kamerę, mieliśmy jeden magnetowid, więc to, co było nagrywane, trzeba było przemontować na magnetowid prosto z kamery. Miałem wizję tego, co tworzymy, żeby to nie była telewizja jednej twarzy, jednego sposobu myślenia, żeby ona nic nie narzucała ludziom, raczej odwrotnie, pokazywała wielowątkowość. Dla mnie najważniejsi są, będą ludzie, więc to była i jest telewizja otwarta na tych wszystkich, którzy chcą się pobawić w tym zawodzie. Niektórzy zostają na całe życie, a dla innych to jest tylko krótka przygoda, ale fantastyczna przygoda i rzeczywiście możliwość Wzięcia kamery do ręki, mikrofonu, stanięcia przed tą kamerą i, i przygotowania materiału. Dzisiaj młodzież ma dużo, właściwie w swoim telefonie ma całe studio telewizyjne, ale wtedy to była bajka. I też tak staraliśmy się, żeby była to troszeczkę magia, żeby nie wszystkie tajemnice telewizji odkrywać przed widzami, żeby to było miejsce magiczne. Też taką troską moją było to, żeby zachować jak najwięcej materiałów. Stąd mamy takie bogate archiwum. Ja nie wiem, czy jakieś miasto.
Które teraz odkrywamy, teraz odkrywamy powolutku.
Tak.
W naszych mediach społecznościowych publikujemy te materiały sprzed kilkunastu, dziesięciu, dziesięciu lat.
Albo dziesięciu. <laughs>
Nasi, nasi widzowie mogą też obejrzeć. Panie Julku, a jak mieszkańcy Elbląga przyjęli wiadomość o tym, że telewizja lokalna powstaje i że reporterzy no, będą pojawiać się na ulicach miasta?
Nie, to, to jest też... Y- Trudno sobie wyobrazić, jaka to była y, radość, aprobata, y, chęć pomocy, chęć uczestniczenia w tym tworzeniu. Pamiętam taką sytuację, gdzie pod Milejewem spadł samolot. Nasi strażacy z Elbląga pojechali zabezpieczyć to miejsce. Nie wpuścili żadnej innej ekipy telewizyjnej, dopóki telewizja elbląska <laughs> nie sfilmowała, nie zrobiła. Więc mieliśmy to pierwszeństwo. To była taka w ogóle wielkie zaufanie, wielkie, wielka chęć podzielenia się tym, co jest niezwykłe. Telefony, porady, zaczepianie na mieście, że a zróbcie o tym materiał, a to jest ciekawe. Tak, to, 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 to było i chyba do dzisiaj jest, bo, bo ciągle jakieś takie podpowiedzi. Wczoraj również w kinie kilka tematów podpowiedziano mi, że warto byłoby o tym, o tym mówić w telewizji. Przyjęcie było naprawdę bardzo dobre, ale też nagle ludzie odczu- poczuli, Elblążanie, że mają kolejnego sojusznika w swoich trudnych sprawach, więc interwencyjne tematy, których nie brakowało, a które bywały czasami niebezpieczne dla, dla, dla mediów. Mówię niebezpieczne, bo żyjemy w małym środowisku i łatwo, mając władzę, ograniczać możliwości telewizji. Dzisiaj oczywiście są czasy takie, że nic nie, nie może być zamiecione pod dywan. Ale i takie sytuacje się zdarzały. Natomiast tych interwencji było dużo i nie wszystkie trafiały na antenę, bo wystarczyło zadzwonić na przykład do administratora budynku. Cześć, no wszyscy się znamy w Elblągu. Słuchaj, mam taki temat w telewizji, chcielibyśmy go zrobić. A po co go robić? Ja mówię, no bo nie załatwię sprawy. Nie, jutro będzie załatwiona.
No i tak.
Czyli czasami bez interwencji nagrywania materiału można było pomóc mieszkańcom.
Ależ oczywiście i tak chyba jest do dzisiaj. O wielu rzeczach widzowie się nie dowiadują, bo, bo to nie jest sprawa lokalnej telewizji robić sensację.
Jaka przyświecała panu idea, tworząc i rozwijając telewizję?
No, pierwsza chyba podstawowa to jest miłość i duma ze swojego miasta i jego mieszkańców, czyli promowanie tego wszystkiego, co jest dobre. My nie na marne mówimy, że telewizja lokalna to jest telewizja dobrych wiadomości, bo na dziesięć wiadomości to dziewięć to jest na pewno dobrych, a ta jedna może też dobra. Druga rzecz, takie lekarskie powiedzenie. Po pierwsze nie szkodzić, czyli jeśli robi, robiliśmy materiały mm, filmowe, które były kontrowersyjne, które wywołały, wywoływały emocje, to zastanowić się dwa razy, jak to zrobić, żeby jednak nie zaszkodzić nikomu. Pamiętam takie zdarzenie bardzo przykre, wypadek y, śmiertelny, dziecko potrącone przez tramwaj, przejechane przez tramwaj na, przy ulicy, na ulicy trzeciego Maja. I w mediach, no nie było jeszcze internetu, tak jak dzisiaj nie było portali internetowych, ale w mediach gdzieś drastyczne zdjęcia, a u nas koła tramwaju i znicz świecący się, zero krwi, żadnych takich. To wystarczy. Naprawdę, to czasami mocniej wstrząśnie człowiekiem i od razu y, rozmowa w redakcji, y, co zmienić, żeby w tym miejscu ludzie nie ginęli, żeby dzieci nie, nie, żeby nie było następnych wypadków, jakie materiały przygotować, z kim rozmawiać, o czym. Taka odpowiedzialność też ważna. No a dlaczego tak się dzieje? Ponieważ no my w lokalnych mediach, w lokalnej telewizji opowiadamy o naszych sąsiadach, o naszej rodzinie, o kimś, kogo znamy albo za chwileczkę poznamy. Więc tego nie można zepsuć. No przede wszystkim chęć każdego z nas, żeby podzielić się swoją radością, swoją dumą, tym, co robimy dobrego. To jest to blisko ludzi. Z drugiej strony właśnie interwencje, które czasami bywają trudne.
Tak, to prawda. Mimo że jest to telewizja lokalna, to też obszar działania nie jest tylko i wyłącznie lokalny. Telewizja realizowała bardzo dużo projektów, współpracowała między innymi z Narodowym Funduszem Zdrowia, z Parlamentem Europejskim, więc ten zasięg no, jest całkiem spory.
To jest, to jest i było bardzo ważne. Po pierwsze, no, nie możemy żyć tylko sprawami, nie wiem, dziurawego chodnika i, i niepomalowanej klatki schodowej, ale dotykają nas sprawy europejskie, światowe, najprzeróżniejsze. Zdrowie dotyczy każdego. Druga rzecz to jest taka, żeby móc jednak tworzyć taką lokalną telewizję, to trzeba pozyskiwać środki również zewnętrzne, a czasem one się wiążą z takimi projektami. Ale to, co jest najważniejsze, tu w Elblągu, to Elbląg ym, jest właśnie takim miejscem, ośrodkiem integracji innych nadawców z całej Polski. Jest to nasze stowarzyszenie, które działa w Elblągu i stąd właśnie to liderowanie i pomysły na takie audycje. A pierwsze audycje to były już w dwa tysiące pierwszym roku finansowane z Komitetu Integracji Europejskiej, potem z Narodowego Banku Polskiego. Ale jak oglądamy, przecież to już dwadzieścia lat minęło od tych audycji.
Te najważniejsze sukcesy telewizji na przestrzeni trzydziestu lat.
Telewizja dzisiaj Truso, pod marką Truso T V,
W dwa tysiące szesnastym roku był rebranding.
tak, jest najstarszą redakcją w Elblągu działającą w sposób ciągły. Czyli od dziewięćdziesiątego czwartego roku trzydzieści lat. Nie ma Głosu Elbląga, nie ma Radia L, nie ma Radia Bis, nie ma, oj wielu, możemy wymieniać. Więc to jest największy sukces i chyba największym sukcesem jest to, że pani tu pracuje, że pracują tu tak fantastyczni, zdolni młodzi ludzie, którzy w różny sposób, ale postanowili się związać z Elblągiem, być w Elblągu, pracować. Właśnie w tej chwili walczymy w Sejmie, walczymy w polityce trochę o to, żeby dostrzec lokalne telewizje. To jest wielka akcja, która trwa od ponad roku, Ratujmy telewizje lokalne. Ale jednym z argumentów za tym jest za to, to, że to jest pierwsze, to jest miejsce startu młodych ludzi w zawodzie dziennikarskim. Nie trzeba mieć studiów nie, dziennikarskich, nie trzeba mieć żadnych studiów. Po prostu można przyjść, spróbować, a potem swoją drogę wykształcenia zawodowego kierować z tym, w powiązaniu z tym, co się lubi, co sprawia satysfakcję.
I, i to są największe sukcesy. Inne pewnie były, ale, ale to są, to jest mniej ważne. Naprawdę przyjemnie jest spotykać się, rozmawiać, wspominać i, i uśmiechać. Nie liczyłem, ale chyba około stu osób mogło się przewinąć przez <laughs> tę redakcję i wszystkie coś tu wniosły i zostawiły. Ale najważniejsze też jest to, że ta praca ulotna, bo przecież nasz program odsłuchamy raz, obejrzymy raz i on uleci sobie.
Ale dzięki temu, że mamy internet, to można wracać.
Tak, a dzięki temu, że nasze audycje były nagrywane na kasetach, które teraz digitalizujemy, które opisujemy i które staramy się Państwu ponownie przywrócić, to właśnie to, to nie zniknie. Takim moim marzeniem jest stworzenie repozytorium elbląskiego. To jest około dziesięć tysięcy godzin, które mogłyby w sposób profesjonalny służyć kolejnym pokoleniom. I to jest takie zadanie na następnych trzydzieści lat.
No to dobrze, żeby się spełniły te, te marzenia. Panie Juliuszu, a największa pana satysfakcja z telewizji, stworzenia telewizji?
Hmm. Znowuż to jest satysfakcja. No, po pierwsze rodzina, że mimo, że to taka praca, która angażowała przede wszystkim w weekendy, bo najwięcej się dzieje sobota, niedziela, że jednak udało się nie zagubić tego, co najważniejsze, czyli rodziny, kontaktu z, z żoną, z dziećmi. I tu no, ja jestem bardzo dumny ze swojej rodziny, że, że, że jest taka właśnie, a moi chłopcy przecież też w tej telewizji występowali i tworzyli. Dzisiaj Piotr biznesowo prowadzi, więc to, to jest ważne, żeby w tym wszystkim nie zagubić się. Wielu polityków, którzy zwłaszcza w okresie solidarnościowym działali mocno, gdzieś później mieli problemy rodzinne, rozsypywały się rodziny. Druga satysfakcja, taka najważniejsza, to jest to, co między innymi dzieje się w kinie w Elblągu na dużym ekranie, że tyle ludzi podchodzi, że znają, że, że przypominają jakieś spotkania i oczywiście mózg musi się uruchomić, <laughs> odnaleźć to wspomnienie, ale że to jest ciągle takie serdeczne. No, ta serdeczność, sympatia, to są najważniejsze rzeczy.
Nie, żebyśmy nie byli w takiej sytuacji, że przechodzimy na drugą stronę ulicy, bo widzimy kogoś, kogo nie chcemy spotkać. Ja chyba nie mam takich ludzi w Elblągu, kogo nie chciałbym tu spotkać, więc to jest wielka satysfakcja.
A czy wielką satysfakcją jest też to, że udało się przekazać pałeczkę rodzinną swojemu synowi Piotrowi, który teraz obecnie jest prezesem telewizji Truso T V,
Tak, to jest wielka rzecz, chociaż ja nigdy nie narzucałem dzieciom. Każdy mógł i wybrał swoją ścieżkę życiową, no ale to, no właśnie, to jedno wiąże się z drugim. Czyli to, że telewizja istnieje, to zawdzięczamy, że Piotr rzeczywiście podjął się tego trudu, bo to jest wielki trud. Ja go podziwiam. No i szacunek dla was, dla całego zespołu, bo to, co robicie, jest fantastyczne i też jakże nie wiemy o tym, ile trzeba robić rzeczy, których nie pokazujecie na antenę,
których w ogóle nie widać?
których w ogóle nie widać, po to, żeby można było zobaczyć to, co, to, co rzeczywiście widzimy. Także, yy, ale też ja staram się, właśnie dlatego działam w innych strukturach i gdzie indziej, żeby była nadzieja, żeby warto było przetrwać te trudne czasy i żeby dobry czas dla mediów lokalnych, dla telewizji lokalnej wrócił.
I wciąż jest pan takim dobrym duchem telewizji Truso T V, wcześniej telewizji Elbląskiej, a jeszcze wcześniej telewizji Vectra-El.
A dziękuję za te słowa. No, przede wszystkim jestem, wydaje mi się, że, że jestem taką osobą, która jeszcze pamięta, co na jakiej kasecie jest nagrane.
I to jest bardzo duża wartość, szczególnie dla tego młodszego pokolenia, które no, może nie pamiętać, jakie były początki telewizji. Panie Juliuszu, ślicznie dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Kilka pytań.